Bardzo dziękuję Państwu za zaproszenie. Wydaje mi się, że problemy związane z polską transformacją nie zostały zakończone w taki sposób, który byłby satysfakcjonujący dla ciała społecznego, dla rzeczywistości społecznej. A chciałabym zacząć od takiej konstatacji, że jest niejaki problem dla mnie z mówieniem o strategii Prawa i Sprawiedliwości. Przede wszystkim dlatego, że jeśli obserwować decyzje tej formacji, to raczej można by było mówić o ciągłości w zmianie. I chciałabym powiedzieć, że wydaje mi się, że coraz więcej jest problemów z tym, żeby patrzeć, interpretować polityki różnych formacji politycznych polskich bez znalezienia większych, szerszych współrzędnych. Powiedziałabym, że jest to ten konflikt pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością i Platformą i różnice między ich strategiami zaliczyłabym do konfliktów w ramach elit, konfliktów, które intensyfikują się w związku z procesem, który nazwałabym za innymi autorami polaryzacją w ramach homogenizacji, przeprowadzaniem polaryzacji społecznych w ramach homogenizacji. Co mam na myśli, mówiąc o homogenizacji? Mam na myśli proces zanikania różnic, także różnic ekonomicznych, czy przede wszystkim różnic ekonomicznych między klasą ludową i klasą średnią. I większość tych procesów, które dzisiaj możemy obserwować w Polsce, ale także w krajach zachodnich, to są procesy, to jest poszukiwanie strategii politycznych przez elity polityczne. Na tym opiera się większość tych konfliktów. Jeśli chodzi o specyfikę Polski, to wydaje mi się, że być może Prawo i Sprawiedliwość widziało jako strategię wydajną coś, co powrót do pewnej kategorii, a mianowicie wygranych i przegranych. Chciałabym zwrócić uwagę na to, że między wygranymi i przegranymi jest jakiś środek i trudno dzisiaj jest powiedzieć, kim jest wygrany, kim jest przegrany, czy wygranym jest ten, który ma mieszkanie na kredyt, czy ten, który ma wyższe wykształcenie, czy jedno i drugie. To jest taka przestrzeń mocno nieokreślona, która mogła dawać potencjalnie nowy elektorat, ale z pewnych powodów, przede wszystkim z tego powodu, że obydwie te partie podzieliły się, zmonopolizowały, można powiedzieć, pewne emblematy, a mianowicie uważam, że jest to element strategii politycznej, dlatego że jeżeli przyjrzeć się debatom publicznym z lat 90., publicystyce, która wtedy była, to wyraźnie widać, że obydwie te formacje polityczne można zaliczyć do tego, co Alain Deneault nazywa skrajnym centrum, czyli są to partie bardzo liberalne, jeśli chodzi o program ekonomiczny i odwołujące się do tradycji, do konserwatyzmu. Widać to na przykład niedawno czytałam publicystykę kogoś z lat 90., kto z pewnością dzisiaj jest po stronie tak zwanej progresywnej, gdzie jest mowa o tym, że zatrzymanie, zachowanie tradycji jest koniecznością, bo inaczej Polska stoczy się w program realizowany przez Pol Pota, który jak wiadomo był wykształcony na lewackiej Sorbonie. Więc jest to program neoliberalny i konserwatywny obydwu tych partii, dlatego mówię o konflikcie w ramach elit. Strategia bardzo wydajna, polityczna. Jeśli chodzi o modernizację, to uważam, że o przyszły kierunek zmian, o stosunek obydwu formacji do projektu ciągu dalszego modernizacji, bo tak pamiętam, to było w tytule, to uważam, że mają też taki sam projekt modernizacji. One się nie różnią. Usprawiedliwieniem dla obydwu formacji jest to, że nie wiadomo, na czym ma polegać modernizacja, o której się mówi w krajach zachodnich czy w Unii Europejskiej. W tej chwili trwa konflikt o to, czy ta modernizacja, mam tutaj na myśli przede wszystkim skonfrontowanie się z problemami związanymi ze środowiskiem, czy ona jest kwestią czysto technologiczną, czy ona wymaga pewnych zmian politycznych, głębokich zmian społecznych. No i tutaj obydwie partie, można powiedzieć, jak na partie funkcjonujące w peryferyjnym kraju, mają na ten moment pewien komfort Bo mieć strategię, no to też odrzucić pewne strategie. Tej jasności co do tego, jak będą przebiegały reformy w krajach Unii Europejskiej, jak wiadomo, jeszcze nie ma. Co chciałabym powiedzieć, kończąc, jak widzę, co chciałabym powiedzieć, wskazując na różnicę czy na obietnicę jakiejś różnicy. Po pierwsze, Prawo i Sprawiedliwość na pewno bardzo dobrze wykorzystało fakt, że skończyła się możliwość legitymizacji procesów transformacji. Mam tutaj na myśli przede wszystkim desolidaryzację i prywatyzację polityk społecznych, mówiąc o procesie transformacji. Bez wątpienia podczas drugiej kadencji zorientowało się, że nie ma takiej możliwości kontynuowania tej polityki przez legitymizowanie jej w odwołaniach do Solidarności. I taką funkcję Solidarności, czyli takiej treści, która będzie legitymizowała przejęcie władzy, było 500+. Tak, to 500+ zastąpiło Solidarność. Po pierwsze miało mieć taką wymowę solidarnościową. Proszę zobaczyć, ile, czyli pełniło taką funkcję tego, co Ost nazywał parasolem ochronnym. 500+ miało załatwić sprawy demograficzne, sprawy nierówności. Można było często przeczytać, że rozwiązane zostały bez mała problemy klasowych różnic w Polsce dzięki 500+. Miały też podwyższyć poziom życia ludzi, wakacje dla dzieci. Chcę pokazać, że to jest całe spektrum, od polityki demograficznej po wakacje, po codzienność i tak dalej. Natomiast i była to, według mnie była to taka forma reparacji w znaczeniu psychoanalitycznym, czyli komuś wyrządzono krzywdę, ktoś doznał cierpienia i teraz, kiedy myślimy o ciele społecznym, to ta krzywda nie musi być naprawiona dokładnie na przykładzie tych, którzy najbardziej ucierpieli albo musieli po prostu wyjechać z kraju, ale była to taka forma komunikacji, udanej bardzo formy komunikacji społecznej, w której ktoś pomyślał o tym, że ci, którzy przeprowadzali brutalne procesy, są zobowiązani do jakiejś formy reparacji.
I to miało ewentualnie pewien potencjał, nie wiem, taki naprawczy, jeśli chodzi o tkankę społeczną, ale z różnych powodów, no przede wszystkim z tego powodu, że jeśli chodzi o inne polityki, no to ona ma w dalszym ciągu taki intensywny charakter desolidaryzacyjny. Ale chciałabym zwrócić na koniec uwagę na pewną kwestię, o której bardzo mało się mówi, a która wiąże się z różnymi problemami, jakie teraz są, jakie pojawiały się wcześniej, na przykład sądy czy programy emerytalne. A mianowicie chciałabym zwrócić uwagę na jeden efekt transformacji, jakim było spustoszenie duchowe. Desolidaryzacja, prywatyzacja polityk społecznych nie zachodzi w ten sposób, że po prostu powstają jakieś nowe podmioty, obydwie formacje posługują się w wyjaśnieniach przede wszystkim oskarżeniami, czyli bardzo trudno jest mówić o problemach systemowych. Te grupy, które protestują, zawsze mają jakieś moralne usterki, mogą być to górnicy, mogą być to prawnicy. Chcę powiedzieć, że nic nie zastąpiło tego języka, języka, który zdegradował życie ciała społecznego, życie rzeczywistości społecznej do ekonomii. Każda kwestia, która odnosi się do wymiaru społecznego, taka jak na przykład zaufanie czy reparacja, były odnoszone do wydajności, efektywności ekonomicznej. Moją uwagę zwraca to, że na przykład w ogóle nieobecna jest w polskiej debacie kwestia, no czasami można powiedzieć bezinteresowności, ale inny wymiar, na przykład programów emerytalnych, że jest to sposób na ustalanie więzi pokoleniowej, że nie chodzi tutaj o zwykłe przemijanie pokoleń, ale chodzi o to, że mamy do czynienia w życiu społecznym z jakąś formą zinstytucjonalizowanego altruizmu, w którym średnie zwłaszcza pokolenie godzi się na to, żeby utrzymywać i młodsze pokolenie, i starsze pokolenie z różnych powodów. I kończąc już naprawdę, chciałabym powiedzieć, że bardzo to dobrze widać brak odbudowy życia duchowego tego społeczeństwa. Bardzo to dobrze widać w dyskusjach o sądach, kiedy używa się takiego argumentu, mianowicie, że przekona się ludzi, że ta reforma jest zła z tego powodu, że poczują skutki działania tej reformy na własnej skórze. Ale dlaczego na własnej skórze trzeba doświadczyć skutków złej reformy, żeby protestować? Dlaczego współczucie, empatia czy przejęcie się tym, że ktoś doświadczy zła czy doświadczy cierpienia, nie może być u nas argumentem? Wydaje mi się, że to jest jeden z największych problemów i skutków transformacji, który niestety może zaważyć na tym, jak będzie wyglądał ciąg dalszy.